Hej wszystkim, dzisiaj będzie recenzja rzęs z norek firmy Velour Lash i pokrótce Wam opowiem, jak to się stało, że je dostałam. Ja nie dostałam żadnej propozycji, żeby zrobić recenzję. Jak widzicie, jak możecie zauważyć, na moim kanale nie ma recenzji sponsorowanych. I kiedyś zrobiłam właśnie tej szczotki z Philipsa, ale to nie miałam płacone za to, po prostu dostałam tą szczotkę do recenzji, ale bardziej mi zależało na tym, bardziej mi skusiła właśnie ta nagroda, którą można wygrać, czyli ta wizyta w salonie Jagi. Nie dostałam za to żadnych pieniędzy ani nic i na takie recenzje ja się nie godzę po prostu, a dostaję ich mnóstwo, uwierzcie mi, dziewczyny, które mają dość dużo widzów, dostają takich propozycji mnóstwo. <laughs> Najśmieszniejsze, że tak odbiegnę, najśmieszniejsze było na przykład silikonowy stanik i produkty do stylizacji włosów łonowych. Nawet i takie rzeczy potrafią przychodzić ze Stanów, żeby biedne Polki recenzowały. Nie, nie, nie. Ja na takie coś po prostu nie idę, nie, nawet nie chcę mi się w to bawić, nie kusi mnie to w żaden sposób. Mój kanał ma mieć charakter taki, oddawać moją pasję i to, co lubię najbardziej, niż jakieś tam bzdury czy tabletki na dietę. Nie, nie, nie. <laughs> Takich rzeczy się po prostu się nie bawię. I, że tak powiem brzydko, wykorzystałam szansę swojej popularności. Po prostu byłam na stronie chyba Love Makeup Cołka. Wtedy szukałam podkładów Keta, żeby sobie dokupić i zauważyłam, że mają na tej stronie te rzęsy. I normalnie tyle o nich słyszałam i tak bardzo chciałam je wypróbować, że już prawie kliknęłam, żeby je kupić, a pomyślałam, no może spróbuję inaczej. <laughs> Znalazłam stronę właśnie dziewczyn, znalazłam stronę firmową tych rzęs, napisałam wiadomość, że prowadzę swój kanał i tak dalej, czy jest możliwość otrzymania do testów tych rzęs i one mówiły, że normalnie czegoś takiego nie robią, ale że zobaczyły mój tam kanał, mój Facebook i stwierdziły, że wyślą mi trzy opakowania, trzy różne modele rzęs. I nawet zaproponowały, że dla moich widzów będzie pięć par rzęs w prezencie. Na końcu Wam powiem, co trzeba zrobić, żeby je otrzymać, więc super, będziecie mogły sobie spróbować również te rzęsy za darmo. I oczywiście za tą recenzję nie dostaję ani grosza, dostałam tylko te rzęsy i bardzo się z tego cieszę, bo nic innego nie chciałam, <laughs> że mogę sobie je wypróbować i jestem w nich absolutnie zakochana. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Postaram się Wam jak najbardziej przybliżyć te rzęsy. Mam nadzieję, że Was przekonam, bo wiele z Was pisze mi, że to, co ja tam pokazuję, to się Wam podoba i sprawdza się u Was, więc mam nadzieję, że te rzęsy również. Więc ta firma Velour Lashes należy do dwóch przyjaciółek, Mabel i Angela. Dwóch przyjaciółek, one są Azjatkami bardzo pięknymi, mają swój kanał na YouTubie, są bardzo sympatyczne, bardzo fajne. I To takie typowe fashionerki, bardzo lubią modę, urodę i tak dalej. I mieszkają w Toronto, cała baza tej firmy znajduje się w Toronto, w Kanadzie, i one po prostu mieszkały w sąsiedztwie zoo i jakimś cudem wpadły na pomysł, że, nie wiem dokładnie jak do tego doszło, ale wpadły po prostu na pomysł, że załatwią sobie zoo, że będą sobie wyczesywać, nie wiem czy one, czy ktoś to za nie robi, wyczesywać futro z norek i robić z tego rzęsy. Rzęsy z norek są już znane już dawno, one były tylko ekskluzywnie robione dla gwiazd, kojarzycie, Jennifer Lopez zawsze ma piękne rzęsy, które wyglądają praktycznie jak naturalne. Madonna zawsze ma bardzo grube, gęste rzęsy. To są właśnie wszystko rzęsy z norek, tylko akurat nie tej firmy, bo one były już wcześniej wyhaczone jako tak naturalnie wyglądające. To już jest taki ekskluzywny towar, to jest już taki Maybach wśród rzęs. Nie ma lepszych, naprawdę. I tym bardziej fajnie, że one to zrobiły i są dla nas dostępne, dla nas zwykłych śmiertelników. Dlatego ci te z Was, które są, no nie wiem, przerażone faktem, że to są rzęsy z norek, to wiedzcie, że te norki w żaden sposób nie cierpią na tym, to jest normalnie tak jakbyście sobie wyczesywały włosy i tak Wam wypadają naturalnie. Tak samo wyczesują je z norek, sterylizują, farbują na czarno i ręcznie robią każdą rzęsę. Układają ją ręcznie, żeby wyglądała jak naturalniej, żeby miała swój oryginalny, specyficzny kształt. Także dwie pary tego samego modelu nie będą miały idealnie identycznie ułożonych tych włosków, będą po prostu miały podobny kształt, ale nie będą absolutnie identyczne, tak jak wiele rzęs takich, wiecie, zwykłych robionych masowo. I wygrywają one pod każdym względem z rzęsami takimi zwykłymi. Takimi ich największymi plusami to jest to, że to jest oczywiście no, jakość. Jakość tych rzęs jest niesamowita. Wyglądają naturalnie i co jest najfajniejsze w nich, to że żadne sztuczne rzęsy nie dadzą Wam tego efektu, jakie właśnie mają to futerko, takiego kształtu, bo one są grubsze u nasady i coraz cieńsze przy końcu, czyli tak jak naturalne ludzkie rzęsy, no wiadomo, są grubsze tutaj i cieńsze tutaj przy końcówce i te rzęsy właśnie zrobione są z takich włosków, no i nie ma bata, żeby wyglądało no, nienaturalnie. Ja mam dzisiaj na sobie model You Complete Me, który najbardziej mi się podoba, który też miałam w filmiku z makijażem na specjalną okazję. I teraz Wam wrzucę zdjęcie, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w porównaniu jedno oko. Właśnie zaraz przed tym makijażem, znaczy przy tym makijażu zrobiłam zdjęcie sobie z jedną rzęsą już na oko, z drugą bez. Zobaczcie, jaka gigantyczna jest różnica, a wcale nie ostentacyjnie tak krzyczy, że wow, ty masz sztuczne rzęsy. <laughs> Drugą sprawą, W czym są lepsze, to jest po prostu trwałość. Normalnie rzęsy no, kilka razy je możecie nosić, bo wiele z Was pyta, czy rzęsy są jednorazowego użytku. Rzęsy jako takie nie, kępki bardziej. To bardziej jest kwestia tego, na ile Wam się niszczą. Możecie je używać nie wiadomo ile razy, ale po prostu nosicie je dopóty, dopóki są jeszcze w dobrym stanie, w dobrym kształcie. Dopóki nie pokryjecie ich maskarą oczywiście, no później już ich nie wyczyścicie z maskary. Te rzęsy możecie nosić, no dziewczyny mówią, że do 25 razy. Mi się wydaje, że nawet i więcej. One mają tak jak data ważności ma jakąś tam, musi mieć jakąś wyspecyfikowaną ilość, ale mi się wydaje, że więcej, jeżeli będziecie o nie dbać, a dbacie tak, że po prostu delikatnie ściągacie rzęsy, nie malujecie ich tuszem absolutnie. Delikatnie ściągacie je z oka, usuwacie nadmiar kleju, czy to pęsetką, ja zawsze robię to palcami, zbieram sobie po prostu ten nadmiar kleju. Możecie sobie też wziąć patyczek kosmetyczny i jakimś płynem micelarnym sobie tę warstwę kleju ściągnąć i włożyć z powrotem do pudełeczka, żeby się tam nie osiadał kurz na nich, żeby bakterie jakieś nie latały, tylko z powrotem właśnie do pudełeczka. Pudełeczko jest bardzo fajnie, ma tutaj fajne plastikowe tutaj opakowanko. To się wyciąga, to jest taka tasiemka, żeby Wam łatwiej było wyciągnąć te rzęsy. Tak, w ten sposób. No i zamykacie sobie, to jest na magnes, taka fajna szkatułka jakby i w tym sobie chowacie swoje rzęsy. Co jest też fajne, że możecie sobie kręcić, podkręcać zalotką. Moim zdaniem one już są tak fajnie ustawione, że już ich nie potrzebuję podkręcać, ale jeżeli wasze oko tego wymaga, jeżeli przyklejacie rzęsy i powieka jest taka bardziej prosta i te rzęsy idą na wprost, to możecie je sobie podkręcić, szczególnie przy opadającej powiece i wtedy jeszcze bardziej się wyciągną do góry i ta opadająca powieka nawet przy zero jakiegoś cieniowania będzie od razu niewidoczna, będzie schowana za tymi rzęsami, więc to jest absolutny hit, jeżeli <laughs> chodzi o makijaż dla opadającej powieki, taki czerwony, dywanowy, nawet i codzienny, bo one naprawdę tak fajnie wyglądają i tak praktycznie ich nie czuć na oku, że no, świetne. Wygrywają też tym, że zazwyczaj te tanie rzęsy w paskach, one są niewyprofilowane, są takie sztywne, drażnią, podrażniają oczy, nie są wygodne i tak dalej. Te są świetnie wyprofilowane, już za pierwszym razem przykładacie do oka, już nic nie musicie tam wyginać, tam formować, żeby dobrze przylegały, są idealnie dopasowane, są bardzo dość długie, dla mojego oka były dużo za duże, więc jakiś taki, nie wiem, centymetr dobry im odcięłam z końcówek. I dopiero wtedy się fajnie dopasowały do mojego oka, także fajnie możecie sobie to tam regulować, jak Wam tam pasuje. Dziewczyny stworzyły 11 modeli tych sztucznych rzęs. 9 modeli jest na górną linię rzęs, 2 modele mają na dolną linię rzęs. Fajnie mają właśnie też jedne połówki, których, no, kazali mi sobie wybrać rzęsy, ale stwierdziłam, że wezmę sobie całe Całe paski. Połówki mam z Ardell i jak coś, to sobie je noszę, ale wzięłam sobie całe rzęsy. Mam model You Complete Me, który mam właśnie na oczach, który bardzo mi się podoba. Mam model Oops Naughty Me, które są bardziej takie okrągłe, laleczkowate, nie są wyciągnięte, te są bardziej takie dłuższe i gęściejsze przy zewnętrznym kąciku. Te właśnie Oops Naughty Me są bardziej takie zaokrąglone i bardziej się skupiają na otworzeniu oczu. Miałam je w filmiku chyba z ulubieńcami lipca, to możecie sobie zobaczyć. I model Doll Me Up, które są bardzo takie, jak widzicie, no też takie bardziej otwierające oko i są gdzieniegdzie są dłuższe i bardziej gęste i tak fajnie laleczkowate, dają taki wyraz twarzy, tak fajnie otwierają oko. Szczególnie są fajne przy takim azjatyckiej budowie oka, bo bardzo ładnie otwierają i powiększają oczy. Na stronie znajdziecie ceny tych rzęs, na przykład te, które mam na sobie, kosztują, teraz jest przecena, normalnie kosztują 60 chyba dolarów, a teraz są w przecenie połowa ceny za 30. To jest jakieś 100 zł niecałe, gdzie rzęsy Ardell z naturalnych ludzkich włosów kosztują jakieś 25 zł. I mogę potwierdzić, że one nie są tak trwałe, bo to już mam jakiś czas. Noszę często, <laughs> często noszę, szczególnie te. Już byłam w kinie w nich, na mieście, do różnych makijaży zakładam, ściągam, zakładam, ściągam, one naprawdę się nie niszczą, dbam o nie naprawdę. I są trwalsze i nie przesuwają, bo te rzęsy z Ardell, one są takimi węzełkami na ten pasek naklejone, one lubią się przesuwać, odkształcają się. Też można je nosić długo, ale no, po prostu niszczą się szybciej niż te. To są na takim grubszym, mocniejszym pasku, ale on jest praktycznie niewidoczny, nałożony na eyeliner. Więc moim zdaniem cena jest ok. Tak, jeżeli nie miałabym takiej okazji, żeby je dostać za darmo, to myślę, że spokojnie bym je sobie kupiła. Może nie trzy pary naraz, ale po jednej na pewno jeszcze sobie dokupię. Inne modele też mnie kuszą. No, jeżeli lubicie podnosić poprzeczkę swojego makijażu, tak jak ja, dochodzić do tego takiego, wiecie, dochodzić do takiego, że tak powiem, luksusu w makijażu, że on jest taki no, idealny, jak zawsze widzimy gwiazdy na czerwonym dywanie, one są pięknie zawsze umalowane, one korzystają z najlepszych rzeczy, jakie są możliwe i jeżeli widzimy okazję, że coś jest dla nas dostępne, to naprawdę warto to uzbierać. 100 zł to nie jest tak strasznie znowu dużo.
I to jest też albo dużo, no to jest kwestia priorytetów. Jeżeli lubicie sztuczne rzęsy, lubicie pięknie wyglądać, macie jakąś specjalną okazję, to tak samo, no buty kosztują drożej, tak naprawdę. Jeżeli macie jakąś fajną okazję, czy to właśnie wesele, czy ślub swój, czy jakieś ważne wydarzenie, to traktujcie to jako dodatek do całości, do stroju. Sukienka, check, <laughs> buty, check, torebka, check, rzęsy, check. Czyli to jest cały taki, moim zdaniem, zestaw, który sprawi, że będziecie się czuły wyjątkowo, bo rzęsy to jest taki element makijażu, gdzie po prostu możecie mieć gołą twarz, a jak macie rzęsy, to wiecie, każdy szuka idealnej maskary i chce właśnie, żeby rzęsy jak najbardziej się wybijały z twarzy i to jest ten element, na który powinnyście postawić najbardziej moim zdaniem. I co zrobić, żeby wygrać 5 par rzęs? To bardzo, bardzo szybko, krótko możecie sobie kliknąć parę linków, napisać jedno zdanie i już. Więc dziewczyny prosiły, żeby polubić ich stronę na Facebooku, podążać za nimi na Twitterze i zasubskrybować ich kanał na YouTubie. I jak już to wszystko zrobicie, bo one to będą sprawdzać, jak będą wybierać. Jak już to wszystko zrobicie, to idźcie na ich stronę na Facebooku i na ich ścianie napiszcie Katarzyna sent me, czyli że ja Was wysłałam, pauzę i napiszcie odpowiedź na pytanie, gdzie założyłybyście swoją pierwszą parę tych rzęs Velour Lashes. Tak pokrótce, gdzie byście je założyły? Tylko napiszcie właśnie Katarzyna sent me, pauza i odpowiedź na pytanie na ich ścianie na Facebooku. Ja Wam wszystkie informacje wypiszę na dole, żebyście łatwo mogły sobie podążyć linkami i to wszystko zrobić, bo warto jest wygrać te rzęsy, naprawdę. Będziecie mega, mega zadowolone. I od razu Wam mówię, że osoby, które nigdy nie kleiły rzęs, powinny nie mieć żadnych problemów z ich przyklejeniem, bo one kładziecie je po prostu na powiece, one same się dopasowują. Więc mam nadzieję, że wygracie, że recenzja Wam się spodobała. Więcej informacji, czy więcej, tak przybliżyć w skrócie, żeby Wam było łatwiej zobaczyć zdjęcia. Wrzucę taką notkę na blogu, żebyście sobie mogły też porównać bardziej to. I jak będziecie szukały i się decydowały na zakup tych rzęs, to będziecie miały łatwo wrócić do takich zdjęć, żeby sobie zobaczyć, jak one wyglądają. Bo te zdjęcia na stronie tak są troszkę mało je widać, bo one są z daleka i twarze dziewczyn są pokazane. Dlatego moim zdaniem mało widać. Postarałam się ofotografować te moje rzęsy tak z bliska, żebyście lepiej widziały ich kształty, jak się układają, jak wyglądają, a wyglądają nieziemsko, naprawdę. Nieziemsko, nieziemsko. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie, weźcie udział w konkursie i życzę Wam wszystkim miłego końca lata. <laughs> Pozdrawiam, pa pa.